Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, widzicie tutaj, to jest nasz Sweet Dance, tak? Słodki taniec. Nie nagrałam Wam jeszcze yy, prawej i lewej ręki, jak grają razem, tak? To najpierw zagram Wam bez akompaniamentu, słuchajcie. I cały czas będę powtarzać, żeby był rytm walczykowy, to musimy dbać o ten rytm, czyli najpierw jest dłuższa nutka, później krótsza, tak? Ale trzeba tak zagrać, żeby nie kulały. Już powiem Wam, o co chodzi, tak? Czyli mamy, zobaczcie, jeszcze podpisałam tutaj, że pierwsza półnutka ma w sobie dwie ćwierćnuty, widzicie? Tutaj dwie, raz, dwa i na trzy dopiero jest ćwierćnutka, tak? Czyli wtedy, jak tak się będziemy trzymać tego rytmu, wszystko wyjdzie dobrze. No to słuchajcie, w takim razie układamy rączki. Mamy tak, zaczynamy mi, prawa rączka, a tu mamy do, mi, sol. Czyli zobaczcie. Razem spróbujemy, dobrze. Wyszło, super, to gramy. Widzicie, jak, jak to tutaj pięknie nam brzmi? Dobrze, to teraz słuchajcie, będę, będę tutaj nazywała te trójdźwięki, które gram, tak? One są od wiatraka, słuchajcie, z wiatraka przeszły, tak? Czyli to jest, zobaczcie, do, mi, sol, do, mi, sol, si, fa, sol i do, mi, sol, tak? I tu, gdzie jest pusta strona, zobaczcie, trzeba przepisać, czyli do, mi, sol przepisujemy tutaj na tą stronę, tutaj też do, mi, sol, si, fa, sol i do, mi, sol, tak? Te wszystkie. Tutaj te drobne nutki, słuchajcie, to są, one są drobniejsze od ćwierćnuta, drobniejsze od ćwierćnuty nutki to są ósemki. Ćwierćnuta ma w sobie dwie, dwie ósemki, a półnuta ma w sobie dwie ćwierćnuty, widzicie? Tak, drobniejsze. Sami przecież słyszycie to. Nie będę Wam tłumaczyć. No to w takim razie gram jeszcze raz. Do, mi, sol, do, mi, sol, si, fa, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, si, fa, sol, do, mi, sol. Widzicie, jak pięknie? No to w takim razie, w takim razie yy, za chwilkę do Was wrócę, tak? Yy, możecie poobserwować sobie tą rączkę i zagramy sobie yy, prawą i lewą z akompaniamentem, słuchajcie, yy, z podkładem, dobrze? C D. Bye, bye!